Connecting to AI. Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Dzień dobry, z tej strony Michał Dobrzański. Zapraszam do przeglądu newsów w 192 odcinku AI Codziennie. Dziś możesz posłuchać o awarii Chat GPT, inwestycjach w AI w Niemczech, o nowej konsoli Xbox, potem powiem o sprawdzaniu jakości paczek przez Amazona, następnie wspomnę o inwestycji Microsoft w Szwecji, a zakończymy wątkiem afery o głos Scarlett Johansson. Zanim zaczniemy, wpadła mi w oko taka informacja, że Ministerstwo Cyfryzacji uruchomiło konkurs na dofinansowanie budowy sieci w obszarach bez dostępu do internetu szerokopasmowego. Ten news nie dotyczy samej sztucznej inteligencji, chociaż z drugiej strony w pewnym sensie jednak tak, więc może Cię to zainteresuje. Na tę inwestycję przeznaczono ponad 2 miliardy złotych z Krajowego Planu Odbudowy. Do 2026 roku co najmniej 400 tysięcy gospodarstw domowych zyska szybki internet. Termin składania wniosków konkursowych trwa od 6 czerwca do 6 sierpnia, a wyniki poznamy we wrześniu. No dobra, to lecimy dalej. Zapewne jesteś użytkownikiem Chat GPT. Jeśli tak, to podobnie jak ludzie na całym świecie wczoraj, mogłeś mieć problemy z działaniem serwisu. OpenAI potwierdziło awarię. Ja również miałem wielkie problemy i opóźnienia z przygotowaniem odcinka. Objawy, jakie można było zaobserwować, to bardzo długi czas ładowania strony, brak możliwości załadowania strony i pojawiający się komunikat błędu, czy brak możliwości logowania do usługi. W każdym razie, chociaż marne to pocieszenie, nie byłaś czy byłeś jedyny, błąd dotyczył usługi globalnie na całym świecie. OpenAI poinformowało, że problem został zidentyfikowany, jednak wczoraj w późnych godzinach wieczornych u mnie Chat GPT nadal nie działał. Niemcy od lat realizują zaawansowaną strategię rozwoju sztucznej inteligencji, planując do końca przyszłego roku przeznaczyć na ten cel 5 miliardów euro. Kluczowymi działaniami są wspieranie młodych naukowców, tworzenie nowych stanowisk na uczelniach oraz budowa sieci centrów kompetencji AI. Niemieckie centra badawcze skupiają się na różnych aspektach AI, co pozwala na szeroki zakres badań i innowacji. Współpraca między uniwersytetami a przemysłem, na przykład poprzez inicjatywę Konrad Zuse School of Excellence in Artificial Intelligence, znacząco przyczynia się do postępu w technologiach AI.
Polska może wiele nauczyć się od Niemiec, adaptując ich praktyki w zakresie finansowania, edukacji oraz współpracy międzynarodowej. Teraz na moment świat gier wideo. Microsoft planuje wielkie zmiany w nadchodzącej konsoli Xbox, stawiając na technologię AI. Nowa jednostka przetwarzania neuronowego będzie obsługiwać zadania AI, takie jak automatyczne skalowanie rozdzielczości bez obciążania CPU czy GPU. Konsola zaoferuje także funkcję Copilot, która pomoże graczom w rozgrywce, na przykład dostarczając poradniki bez potrzeby korzystania z zewnętrznych stron internetowych. Producentem NPU prawdopodobnie będzie AMD. Dodatkowo Microsoft testuje wirtualnego agenta pomocy technicznej, który ma ułatwić i przyspieszyć uzyskiwanie wsparcia poprzez interakcję głosową lub tekstową. Nowe konsole będą zatem istotnie różnić się od obecnej generacji, wprowadzając nowe możliwości i udogodnienia dla graczy. W branży e-commerce technologia wspierana przez AI zapewnia, że klienci otrzymują produkty w nienagannym stanie. Chodzi o Amazona, w tej firmie w centrach realizacji zamówień w Ameryce Północnej produkty przechodzą przez tunele obrazujące, gdzie model AI o nazwie Project Pi AI skanuje je w poszukiwaniu wad. Dzięki połączeniu generatywnej AI i technologii komputerowego rozpoznawania obrazów, model jest w stanie wykrywać uszkodzenia, takie jak zagięte okładki książek, zanim produkty trafią do klientów. AI pomaga również zidentyfikować przyczyny problemów, co umożliwia wprowadzenie środków zapobiegawczych. System ten skutecznie sortuje miliony produktów miesięcznie, zwiększając jakość i zadowolenie klientów. Microsoft zainwestuje ponad 3 miliardy dolarów w infrastrukturę chmurową Szwecji, co jest największą inwestycją firmy w tym kraju. Do 2027 roku Microsoft planuje przeszkolenie ćwierć miliona osób w zakresie AI oraz zwiększenie mocy swoich trzech centrów danych w Szwecji. Prezes Microsoftu Brad Smith podkreślił, że inwestycja ta umożliwi Szwecji budowę światowej klasy infrastruktury AI dzięki dostępowi do zielonej energii. W Szwecji Microsoft dostarczy ponad 20 tysięcy jednostek GPU niezbędnych do szkolenia modeli AI. Premier Szwecji Ulf Kristersson zaznaczył, że AI jest katalizatorem wielu zmian i ta inwestycja może przyciągnąć kolejne.
I na koniec wracamy do głośnej sprawy Scarlett Johansson, która dotyczy naruszenia prawa do wizerunku i głosu przez AI. Aktorka wyraziła swoje zaniepokojenie po tym, jak OpenAI wykorzystało głos, który brzmiał jak jej własny w nowej wersji chatbota. Chodzi o głos nazwany Sky. Johansson twierdzi, że po otrzymaniu oferty odmówiła współpracy z OpenAI, co sprawia, że użycie głosu o podobnym tembrze wydaje się celowym działaniem. Firma zapewniła, że głos Sky należy do innej aktorki, lecz sprawa wywołała debatę na temat etyki i regulacji AI. Wspomniana sytuacja zwraca uwagę na potrzebę wprowadzenia surowszych regulacji dotyczących użycia sztucznej inteligencji. Kradzież tożsamości i wizerunku przez AI staje się realnym zagrożeniem, co pokazuje, że technologia musi być odpowiedzialnie zarządzana. Scarlett Johansson przypomniała również o problemie deepfake'ów i wezwała do większej ochrony obywateli przed tego typu nadużyciami. I to już wszystko na dziś. Do jutra.
Masz tu AI codziennie podcast, który dostarcza ci wiedzę sztucznej inteligencji. Nie bój się, spróbuj, dołącz do naszej społeczności już dzisiaj, wdrażaj to z nami. Znajdziesz tu ciekawostki, newsy i narzędzia AI. Michał dziś razem z Aśką codziennie ma dla ciebie odcinek, zawsze krótko i na temat. Daj tego lajka na LinkedInie i koniecznie zasubskrybuj ten podcast. Tą wiedzę masz na wyciągnięcie ręki.